Święta, święta i przecież mamy jajka, no to trzeba sprawdzić, jak takie jedno jajeczko będzie pasować do kawuni. Bzium. Ciężkie bydle. W cudownym kubeczku testujemy. Drugie jajeczko. Jezus Maria, sam sprawdzę. Niam, niam, niam. Mhm. Patrzcie, że tu są dwa, dwa poziomy nadzienia, bo tu jest takie coś jeszcze. Tu chyba też. Mamy to. Mamy to. Co prawda nie chciało się wymieszać, ale jest wielka piącha czarnej pantery i jajko Cadbury to chyba było, biała czekolada z podwójnym nadzieniem. Oj, mocno słodkie, ale taki sztuczny sposób troszeczkę. Nie jest to najlepsze połączenie. W sensie okej, jest okej, ale nie powinno być aż takie średnie.